Siemaneczko, widzowie, zapraszam was na serwer Discord oczywiście do mojego kanału. Ogólnie widzicie, można tam znaleźć kilku miłych ludzi. Oczywiście ogólnie chodźcie dlatego na Discorda, bo robię tam różne losowania i tak dalej, konkursy oraz możecie być bardziej na bieżąco z filmami, ponieważ od razu są wrzucane. Macie tam też dodatkowy ze mną kontakt oraz z moderacją oraz z osobami, które mają już od razu do mnie kontakt, typu niektórzy moi koledzy, a niektórzy widzowie też mają. Ogólnie mamy tam rozbudowany regulamin, jak widzicie. Mamy różne strefy graczy, różne strefy artystyczne. Jeśli jesteś artystą, to możesz robić arty według mojego kanału albo jakieś memy. Macie też memy związane z kanałem, czyli jak na przykład byście się coś znaleźli na kanale, to moglibyście to ogólnie wysłać tam, nie? I tak dalej, i tak dalej. Ogłoszenia są różne, konkursy i tak dalej, więc no, widzimy, mam nadzieję, że się zobaczymy na Discordzie. Pa.